Poznaj czerniakowe abecadło i wygraj z czerniakiem.
Cechy charakterystyczne czerniaka to.
C. Liczne kolory. Jeśli zmiana ma pięć kolorów, prawie na sto procent będzie czerniakiem. Jeśli ma trzy kolory, jest już bardzo podejrzana.
Mamy dwa pudełka. Przeczytajcie, jakie, jakie napisy są na pudełkach. Każdy niech złapie jakieś jedno ubranie i dopasuje do pudełka, czy jest jednolity, czy niejednolity, słuchajcie. No właśnie, a to ma jaki kolor? Zobaczcie.
Biało, biało-czarne.
Czarno, nie biało. Biało-czarne i szare.
Więc jest jakie?
Nie jednolite.
No właśnie, super. A tam co macie? Jakie są jednolite? Zobaczcie. Dlaczego one są jednolite?
Takie fioletowe. Na przykład szary kolor. Niejednolity.
A dlaczego jest niejednolite?
Bo ma różne kolory.
Bo ma różne kolory.
To jest niejednolite, bo to jest czarno-szare. Czerwony, czarny, niejednolity kolor.
Jeżeli dziesięć minut w miesiącu pomyślisz o profilaktyce nowotworu, uratujesz swoje życie.
Siódmy tydzień świadomości czerniaka.